Hej widzowie, dzisiaj będziemy odpakowywać paczkę od mojej koleżanki z Warszawy, od Zuzi. Yy, bardzo się cieszę, bo bardzo długo czekałam na tą paczkę. No to co? Odpakowujmy. Dobra, rozpakujmy. Dobra. Ale jest fajne. Słodkie. Wiecie, jak pachnie? Ojeju! To jest od jej y, takie smaczki dla piesków. Zostałam naklejki. Takie łapki. Dużo naklejek. Kolejne. Kolejne z pieskami. No nic, otwórzmy może prezent, ale bardzo ciepły jest. Wygrzebmy wszystkie naklejki z łapkami. Pięknie pachną. Um, pierwsze co widzę, to takie słodkie do makijażu na głowę, bardzo ładne. Dziękuję Zuzi bardzo. Kolejne to taki bryloczek. Mm, ale fajny, otworzmy go zaraz. Tak wygląda do kluczy, taki z labubu. Bardzo fajne. I ostatni prezent zobaczmy. O, zobaczcie, tutaj nie zauważyłam, ale to coś też jest. Odczepmy to może. I zobaczcie, zwróćcie uwagę, tu pisze otwórz na filmie. No okej, to zobaczmy, co tutaj jest. Zobaczmy, co tutaj pisze. Jakiś list. Okej, tu pisze Blanka. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Tu są przysmaczki dla piesków też pa. No więc odpakujmy ten największy prezent. Okej, no zaraz czekajcie. Może nożyczkami to potraktujemy, no bo się nie da. Poczekajcie. Zobaczcie, co tutaj mam. O mój Boże! Ale to już akurat otworzymy na innym odcinku, ale bardzo mi się podoba. Czy coś... O, jeszcze mamy tutaj jedną rzecz. I to są takie gumeczki piękne do włosów. Ja je na pewno wezmę na wakacje, bo jutro wyjeżdżam. I bardzo mi się podoba. To będzie w następnym odcinku. Pokażę Wam to wszystko, co mi przysłało. To tak, gumeczki, opaska do makijażu, takie słodkie, nie wiem jak to się nazywa. Yy, bryloczek z labubu, duże naklejek i yy, przysmaczki dla psów. I jeszcze karteczka. Jestem jej bardzo wdzięczna, tak to się wszystko prezentuje. I ja za niedługo też dzisiaj Tobie wyślę paczuchę i mam nadzieję, że